Na jubileuszową uroczystość 90-lecia Domu Pomocy Społecznej w Skrzynnie przybyło szerokie grono zaproszonych gości. Wszystko tak naprawdę rozpoczęło się od plenerowej i bardzo uroczystej mszy świętej, którą celebrował ksiądz biskup Andrzej Przybylski. Warto w tym miejscu zauważyć, że praktycznie każda impreza organizowana przez DPS ma szczęście do pięknej pogody. Ta jubileuszowa była nie tylko słoneczna, ale też prawdziwie upalna.
Bardzo doceniam, że jesteście tutaj dzisiaj z nami, mimo natłoku różnych obowiązków zawodowych, że chcieliście ten czas spędzić z nami. Tym samym okazujecie nam, jak wielkim szacunkiem darzycie dom i naszych mieszkańców, osoby z niepełnosprawnością.
Jestem zaszczycony, mogąc uczestniczyć w tak wyjątkowej uroczystości, jaką jest 90-lecie Domu Pomocy Społecznej w Skrzynnie. To niezwykle ważne wydarzenie, które przypomina nam o bogatej historii oraz nieocenionym wkładzie tej placówki w życie naszej społeczności. Od 9 dekad Dom Pomocy Społecznej w Skrzynnie jest miejscem, które zapewnia schronienie, opiekę i wsparcie osobom potrzebującym. Jest to możliwe dzięki ciężkiej pracy, zaangażowaniu i determinacji wielu osób, które przez lata dbały i nadal dbają o to, aby placówka ta była prawdziwym domem dla swoich mieszkańców.
Tak się składa, że pani dyrektor Emilia Łaniewska została dyrektorem Domu Pomocy Społecznej w Skrzynnie wtedy, kiedy ja miałem zaszczyt niewątpliwy być starostą powiatu wieluńskiego. Była to, myślę, i dla pani dyrektor wówczas, i dla mnie decyzja bardzo, bardzo trudna. Były określone okoliczności w tamtym czasie, ale zaufaliśmy sobie. Wiem, jak to trudno było, szczególnie pani dyrektor, ale cieszę się, że sukces jest niewątpliwy, że pani dyrektor prowadzi ten dom tak jak swój. Tak jak swój, bo wielokrotnie dzwoniłem, kontaktowałem się z panią dyrektor. Pani dyrektor, mimo że to było po godzinach pracy, była tutaj w Skrzynnie. Szanowni Państwo, pozwólcie, że te kwiaty wręczę pani dyrektor w podziękowaniu za te 10 lat, 10 lat ofiarnej pracy dla mieszkańców Domu Pomocy Społecznej w Skrzynnie. Emilko, wszystkiego dobrego, kolejnych długich lat pracy i do spotkania na 100. rocznicy powstania Domu Pomocy Społecznej w Skrzynnie.
Zaraz po oficjalnym rozpoczęciu tej jubileuszowej uroczystości szerokie grono podopiecznych placówki w towarzystwie zaproszonych gości odśpiewało hymn DPS-u wzorowany na słynnym amerykańskim przeboju We Are the World USA for Africa. Posłuchajmy, jak wypadli.
Przemija czas, życie jako zimny głaz toczy się wśród głodu ludzkich serc. Jeden mamy dom, na którym czuwa Bóg i łaski swoje zsyła za nasz próg. Bo dom to my, mieszkańcy jego, to on piękniejsze nam tworzy dni, wszystko dla niego,
Bo dom to my, mieszkańcy jego, wszystko dla niego.
Razem nowy stworzyliśmy tutaj ład, a z wami chcę wspólnie tworzyć świat.
Były jeszcze przynajmniej dwa ważne akcenty tej jubileuszowej uroczystości. Otóż przed głównym wejściem do DPS-u uroczyście odsłonięto pamiątkową tablicę w 90-lecie powstania placówki, a chwilę potem posadzono również sadzonkę dębu, któremu nadano imię Walenty. Na co dzień w Domu Pomocy Społecznej przebywa nieco ponad 160 pensjonariuszy. Jest więc kim się opiekować, tym bardziej, że większość z nich ma orzeczenie o niepełnosprawności, w szczególności dominują schorzenia psychiczne.
Ten czas to jest przede wszystkim czas mojego rozwoju osobistego, kiedy mogłam poznawać siebie przez te wszystkie sytuacje, których mogłam doświadczyć w domu, czas nauki bycia z człowiekiem, nauki człowieka jako bliźniego, cierpiącego, potrzebującego, ale też czas takiego momentu rozwoju jako menadżer, kiedy mogłam wchodzić w rolę kierownika, uczyć się bycia z pracownikami, zarządzać tą placówką. Więc to jest bardzo owocny czas dla mnie osobiście, prywatnie i zawodowo, ponieważ tutaj naprawdę można zdobyć bardzo duże doświadczenie na wszelkich płaszczyznach, a przede wszystkim tych człowieczeńskich.
Uroczystość 90-lecia DPS-u w Skrzynnie nie była krótka, ale mimo to minęła bardzo szybko. W obszernej odsłonie pokażemy ją Państwu w temacie tygodnia. Teraz dodajmy tylko jeszcze, że dyrekcja placówki od zaprzyjaźnionych instytucji i samorządowców otrzymała całe mnóstwo życzeń, gratulacji i prezentów. Zwieńczeniem tego materiału niech będzie fragment specjalnego tańca w wykonaniu podopiecznych placówki.